Witam Was bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i zapraszam na kolejny i tutaj już prawdopodobnie ostatni odcinek This War of Mine. Katia jeszcze się trzyma, już myślałem, że w poprzednim odcinku dostanie depresji i odejdzie. Jednak jeszcze się trzyma. Pożegnaliśmy Cwetę. Cweta zmarła, niestety. Więc mamy Zlatę, która jest chora, lekko chora, ranna, lekko zmęczona i w dosyć dużej depresji. No i mamy Katię, która jest lekko zmęczona, ranna, lekko chora i w dosyć dużej depresji. Także mamy tematycznie mamy wszystko. No i zaczynamy kolejny dzień. Zaczynamy go oczywiście od wydarzenia. Wydarzenie, jakie będziemy mieć, to braki żywności. Czyli dodajemy 3 do chłodu. Jest coraz zimniej, zima się zbliża, teraz już mamy 5, więc powodzenia. I usuń z gry, z pudełka, nie ze schowka, następujące żetony. Jedną konserwę, <clears throat> 2 surowe mięsa i 3 warzywa. Te żetony usuwamy całkowicie z gry, czyli o tyle jest pula mniejsza. Już nigdy nie możemy mieć 3 konserw, możemy mieć maksymalnie 2. Więc to dość dużo zmienia, tym bardziej, że musimy zebrać żywność dla głodujących, albo depresja wszystkich postaci podniesie się o 2. Więc powodzenia. Ta karta była miła. No i teraz mamy akcje dzienne. Jak tutaj nam mówi dziennik. I obydwie postacie mają jedną akcję ze względu na swoje rany, więc Zlata pójdzie na zewnątrz i będzie liczyć, że nie dostanie kulki od snajpera. Może ktoś jeszcze się pojawi. Katia nie może zginąć, więc ona pójdzie szperać. I teraz Zlata. Nie chcemy jedynki. Piątka. Zlata przeżyła. A Katia? Ile znalazła? 10. Znalazła 4 różne rzeczy. Czyli zapewne 4 drewna, bo trzeba palić w piecu. I zobaczymy, czy ktoś jeszcze jest tutaj z nieznajomych. Jest jeszcze nieznajomy jeden. Czy jest jeszcze ktoś nieznajomy? No jeszcze się znajdzie. Znalazło mi się jeszcze jeden nieznajomy. Dobra.
Czyli to tasujemy i mamy wygłodniałego przybysza. Wygłodzony przybysz prosi o dach nad głową. Jeśli przyjmujesz przybysza do schronienia, dobierz kartę z talii nieużywanych postaci i dodaj ją do grupy. Umieść na niej żeton głodu poziom 3, dodaj 3 części mechaniczne, leki i nóż do schowka, następnie usuń tę kartę. No oczywiście, że go przyjmujemy do grupy. Czyli dostajemy leki, co jest ok, bo jesteśmy chorzy. Głód na poziomie trzecim, to jest dalej dwie akcje, więc może nie będzie tak źle. 3 części mechaniczne. Mechaniczne, nie elektryczne. Obiecał nam 3 części, a miał przy sobie tylko dwie, a to i nóż, czyli mamy teraz już 2 noże. Jesteśmy uzbrojeni po zęby. 2 noże i pistolet. I kto do nas dołączył? Czerwony, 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 czerwony. A jednak nie. Prawniczka Emilia. Na początku każdej fazy świtu możesz podnieść zmęczenie Emilii o dowolną liczbę poziomów i o tyle samo obniżyć jej depresję. Kurczę, szkoda, że nie mieczy kogoś innego. No i piję kawę. Tak jak Katia. I oczywiście nie mamy kawy, tylko mamy papierosy. Jeśli na polu chłodu znajduje się co najmniej 2 żetony chłodu, podnieść depresję Emilii o 1. A, i lubi ciepło. No to nie wiem, czy wiesz, ale zima się zbliża. Więc może być problem z tym ciepłem. Znajdziemy Emilię sobie szybko. Czy ty jesteś Emilią? Nie jesteś Emilią. Czy ty jesteś? Nie jesteś. Też nie jesteś. Oczywiście jedyna, która została... Nie, dwie osoby zostały już z tyłu. Oczywiście ona jest ostatnia. Damy jej niebieską podstawkę, bo to przynosi szczęście, jak wiemy. Mamy naszą Emilię. I Emilia ma dwie akcje. Co Emilia zrobi? Napali w piecu to na pewno. Ale najpierw chyba pójdzie jeszcze po drewno, żeby jak najwięcej tego chłodu ściągnąć. Więc Emilia idzie szperać za swoją pierwszą akcję. 9, więc 4. To jest raz, 2, 3, 4, 5. No dobra, to bierzemy 4 drewna. No i Emilia idzie rozpalić w piecu, czyli to jest raz, 2, 3, 4. Spalimy książkę. Czyli raz, 2, 3, 4. Zostanie jeden chłód zostanie. Także rozpaliliśmy w piecu, daliśmy do pieca.
Nieźle dodaliśmy do pieca teraz. Każda osoba pije wodę, bo to już czas na zmierzch. Czyli tutaj jest wszystko dobrze. I teraz Emilia zje konserwę, ponieważ konserwa obniża o 2, czyli do jedynki jej wróci. No a potem nieważne kto co zje już, ale każdy zje. I teraz jak to zrobić? Emilia pewnie zostanie... Tak, Emilia zostanie, żeby bronić, a Zlata i Katia wyjdą, żeby szabrować. Tak patrzę na tą... Tutaj są zamknięte drzwi, których nigdy nie ma. Zawsze od razu się za drzwi zabierałem. Tak mało miejsca, tak mało rzeczy tutaj zrobiliśmy w tym. Pójdą szabrować. Wezmą papierosy, bo są drogie. Może się uda na coś wymienić. Wezmą pistolet i nóż. Czy pistolet zostawić? Tak, wezmę pistolet i nóż. Jeszcze jest dwa. Wezmę tylko pistolet. Wezmę piłę na wszelki wypadek. I wezmę leki. I wezmę zioła. I łuski. I liczymy, że może coś pohandlujemy gdzieś. Pewnie na starówkę pójdziemy. Tak, pójdą na starówkę. Stwierdziły, że warsztat samochodowy już jest przeszukany do końca. Katia dostanie drugie zmęczenie, Zlata dostanie drugie zmęczenie i Emilia dostanie pierwsze zmęczenie. Emilii został jeden nóż. I tyle. Można zacząć eksplorować, czyli 12 kart dostajemy. Chcemy najpierw przejść przez to. Potrzebujemy kawę, to na pewno, bo inaczej może się Katia ewentualnie upić i wtedy nie potrzebujemy aż tak tej kawy, ale dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Obrócę sobie pierwszą szóstkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli mamy 6 kart na to, żeby coś jeszcze znaleźć i potem idziemy handlować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Czyli zaczynamy od krat. Akurat wzięliśmy piłę, a tu nie ma krat. Nie potrzebujemy tej piły ze sobą, no ale trudno. Czyli to jest odrzucone i mamy coś innego. Mamy drzwi. Rzucimy na hałas, bo jest tylko jedynka, więc przejdziemy przez te drzwi. 8. Dobrze. Znaleźliśmy jakieś meble, czyli podniesiemy i rzucimy na hałas, czyli dwójka tutaj jest. 6 jest ok. Znalezisko 6. Chemikalia znaleźliśmy. To zawsze coś. I co w meblach znaleźliśmy? Warzywo, zioła, opatrunek. Warzywo, zioła, opatrunek. Warzywo, opatrunek i zioła. Dobrze, że jest opatrunek, to pozwoli nam może z ran kogoś wyleczyć. Idziemy dalej. Szperanie. Zwrócę jedną kartę, aby wybrać jedną rzecz, czyli weźmiemy warzywo jeszcze jedno, bo trzeba jeść. Idziemy dalej. Nie możemy zwrócić trzech kart, bo nie będziemy mogli handlować, czyli rzucimy szarą kością dwa razy. Najpierw za Zlatę, bez przerzutu, niepotrzebny. I teraz za Katię też nie mamy przerzutu, też jest niepotrzebny, udaje się. I teraz wejdziemy pohandlować, czyli oddajemy 6 kart. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I możemy przeczytać 55. Mimo tłumu ludzi w niczym nie przypomina to żadnego targowiska sprzed wojny. Wynędzniali ludzie wyglądający jak szkielety próbują wymienić się ochłapami i rupieciami. Dołączamy do nich. Możesz tu kupić dowolne żetony. Prowizja 4. Czyli normalnie byśmy musieli wydać najpierw 4 wartości, tak? Czyli na przykład 4 takie zioła, które są warte 1, żeby móc tu kupować. Jak dobrze pamiętam. Handel.
Tak. Ale Katia ma specjalną zdolność targowania się i podczas handlu z udziałem Kati obniż prowizję do zera, czyli nie musimy płacić. I teraz co byśmy chcieli? Bo mamy dowolne żetony tutaj, więc chcielibyśmy na pewno jedzonko jeszcze jedno. Czyli jak damy 5 ziół, 2, 2, 3, 4, 5, to weźmiemy sobie warzywko jeszcze jedno. Bo akurat jeszcze jedno warzywko jest, czyli każdy będzie miał co jeść. Potrzebujemy kawę. Papierosy, aha, papierosy są warte w ogóle 6. Czyli idealnie, bo sprzedamy wszystkie, czyli to jest 6, 12, mamy 24 tutaj. 24. Czyli na pewno weźmiemy kawę. Dwie. Nawet 3 weźmiemy na wszelki wypadek. Czyli zostaje nam 21. 21. Weźmiemy jeszcze jeden opatrunek, czyli to będzie 11. 11. Jeszcze jedne leki. To 1 nam zostanie. I za 1 możemy dorzucić łuskę, żeby były 2. I chemikalia, żeby były 3 ewentualnie. No, ja tutaj mam chemikalia i nie wziąłem. Okay. 3. Możemy zrobić z tego 3, jakbyśmy chcieli. Dorzucimy łuskę, czyli za 2 weźmiemy dwie książki. No i teraz liczymy. Kupujemy 20, 25, 28, 29, 30. I tutaj też powinniśmy mieć 30, czyli to jest 6, 2, dzięki tej karcie papierosy, bimber, biżuteria i spirytus jest wart 5 więcej, czyli 6, 12, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 30, zgadza się. Powymienialiśmy się, sprzedaliśmy drogo papierosy, skorzystaliśmy z tego, że żołnierze chcą palić.
Mamy jedzenia dla wszystkich. Mamy książki na rozpałkę. Mamy leki i opatrunek, czyli akurat mamy dwa leki, dwa opatrunki, więc dwie osoby potrzebują tego, także tutaj jest spoko. No i mam jeszcze jedną kartę, więc zobaczmy, co tu jest. Może będzie coś dobrego. Podnieś hałas o 3. Nic nie ma tutaj dobrego, ale też nie ma nic złego. Czyli tak naprawdę wracamy z jedną wagą. Tylko pistolet nasz waży. Tak, tylko nasz pistolet waży. Więc na pewno weźmiemy 3 wody. Czyli mamy jeszcze 3. 6 wody weźmiemy. Weźmiemy jeszcze dwie wody i jedno drewno, żeby mieć parzystą liczbę, ewentualnie rozpalić. I wodę na zaś. Tak mi się zdaje, że będzie najlepiej. Teraz damy nóż. Niestety możemy tylko jeden. Nie można dwoma nożami bić się w tej grze. Zobaczmy, co za intruzi przyszli do Emilii. Szabrownicy. Dwie rany i 6 zasobów. Zaczynając od najdroższych, czyli najpierw nasze noże zabiorą. Kurde, gdybyśmy jej zostawili pistolet z nabojem, to by mogła strzelić do nich. 2. To ma przerzut, ale szansa na trójkę tutaj to jest 1/6. Czyli dostaniemy na dwóch. I teraz co zmienimy? 6. 6 żetonów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No, tu jest jeszcze 6. Skąd oni biorą? Czy jak ona ma nóż przy sobie, to jej ten nóż też zabiorą? A nie, ten nóż jest jeden bezpieczny. No dobra. Czyli to był raz.
Bimber będzie na pewno, bo jest też droższy, czyli w tej samej cenie, czyli 2, 3, 4, 5, 6. No dobra, no to te dwa anulujemy dwie rany, które by miała dostać, żeby nie była ranna. Odrzucimy nóż, odrzucimy bimber i odrzucimy trzy części mechaniczne i część elektryczną. I wtasujemy to z powrotem. Czyli trochę straciliśmy, ale nie było takiej dużej tragedii. Rano. Ta z nożem wróci tutaj i dziewczyny też wrócą. Dziewczyny wrócą z dużą ilością rzeczy. Mamy kawę, mamy drewno, mamy opatrunki i leki, które zaraz będziemy używać. Mamy książki też na rozpałkę. Kolejna chemikalia i trzy warzywka do zjedzenia. Następnie przydzielimy leki i opatrunki, czyli przydzielimy Kati i Zlacie po leku i Kati i Zlacie po opatrunku. Więc nie powinno być teraz źle z nimi. I karta losu. Depresja przez brak kawy jej się nie podniesie, więc na razie jesteśmy bezpieczni. Katia bardzo wytrwała jest. Podnieś o jeden rany wszystkim, którzy nie użyli opatrunku. Obniż o jeden rany wszystkim postaciom, które użyły opatrunku, czyli i Katia, i Zlata. I odrzuć wszystkie opatrunki. Jeśli chłód minus deski równa się 3, nie, mamy 1. Wymień najbliższe miejsce, czyli ten warsztat samochodowy nasz już wylatuje z gry. Pewnie pójdziemy znowu na starówkę, a tutaj wchodzi zniszczony dom. Konserwę można znaleźć. Będziemy trzeba się zastanowić, bo tutaj potrzebne jest jedzenie. I rozpatrz charakter B każdej postaci. Zlata, co masz pod B? Jeśli... <coughs> Przepraszam.
O nie. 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 Katia B. Jeśli w schowku znajduje się gitara. Myślałem, żeby ją kupić, ale kupiłem leki. Nie obniżymy ten. Jeśli na polu chłodu znajduje się co najmniej 2 żetony chłodu, podnieść depresję o 1. Nie. Niestety, Zlata ma, jeśli jakakolwiek postać jest w depresji, poziom drugi lub trzeci, podnieść depresję Zlaty o 1. 4. 208. Z lata. Z lata nie wytrzymała. Było tak dobrze. Zlata opuściła swoje schronienie pewnej nocy. Padła ofiarą handlarzy ludźmi, gdy próbowała przedostać się do Kanady, do brata. Nie! I tracimy też te leki, które były do niej przypisane. Łapali Zlatę. Zlata to była pani z gitarą. Nie. Karty akcji specjalnych. Mamy kto tam? Dobierz i kolejno rozpatrz dwie karty stali przybyszów. To może być spoko. Zagraj na koniec dowolnej fazy, czyli zaraz możemy to zagrać. I pogłoski, podejrzyj, nie, dobra, czyli weźmiemy to i pewnie zaraz ją zagramy. Śmierć pośród nas. Na koniec fazy świtu, jeśli od poprzedniej fazy świtu do tego momentu jakaś postać zmarła lub opuściła grupę. Niestety, znowu sprawdzamy. Emilia jest prawniczką, więc empatii nie ma żadnej. Więc od 4 wzwyż. Także 7 jest ok. I Katia ma 7 empatii, więc potrzebujemy 8+. Niestety mamy 3. A to oznacza, że poziom depresji wchodzi na 5 de facto, więc mamy epilog 4, 5, 8 dla Kati. Katia 14, 36.
Pewnego dnia Katia wyszła z domu, zostawiając swój dziennik. Przekazano go jej zrozpaczonym rodzicom, którzy opublikowali go po kilku latach. Dodaj jedną książkę do schowka. Usuń tę postać z gry. No, nie przekazalibyśmy jej, bo pewnie poszłaby na rozpałkę. Ale z tym, jak Katia odeszła, skończyły się nasze jakiekolwiek szanse na zwycięstwo. Niestety nie wytrzymała. Tak naprawdę przez to, że nie wytrzymała, jak ona miała? Z lata. Katia także poszła za nią, no miały taką więź. Całkiem możliwe, że padły razem ofiarą łowców niewolników. Więc nie jesteśmy w stanie, w tym momencie przegraliśmy. Tak zostało nam tu do przeżycia jeszcze 1, 2 dni. 3 dni pewnie. Tak. 3 dni by nam zostały do przeżycia. No Katia była blisko. Może, no tutaj też nie, za dużo nie zmieniały te karty. Nasz dom był bardzo jeszcze zagruzowany. Zbudowaliśmy w sumie tylko 3 rzeczy, nie wymyśliliśmy nic. Że to też nam nie pomagało. No ale to tyle, jeśli chodzi o This War of Mine. Wiecie już, jaki typ jest gry, wiecie, jak wygląda gameplay. Tak jak powiedziałem, jak widzicie, no nie ma tutaj za bardzo jak grać więcej osób. Tam jest kwestia, że osoba, która ma dziennik, ma decyzję, ma ostatnie słowo, no ale w tego typu grach jednak nie kłócisz się, tylko słuchasz rozsądku i faktycznie próbujecie zrobić jak najlepszy wybór. Mogą być czasem taki moment, że na przykład, a dobra, idziemy tutaj, kij, najwyżej ktoś zginie. No ale to zwykle z dyskusji też wynika. Jeżeli jesteś w stanie uargumentować wszystko, to reszta się zgodzi. Po prostu więcej osób jest więcej pomysłów, więcej rzeczy osoby mogą zobaczyć, gdzie jest zagrożenie, z której strony idzie to zagrożenie. Na solo to wygląda w ten sposób. Jedna osoba, widzimy, nie zabudowaliśmy deskami nic, a deski są bardzo dobre, bo deski, za każdą deskę, którą mamy, obniżamy zarówno chłód, jak i obniżamy intruzów, tak? Czyli na przykład jeżeli ci mają 6 przedmiotów i 2 rany, tak jak tutaj jest, no to widzimy, deski też powodują, tak jakbyśmy rzucili jeden sukces, tak? Czyli w tym wypadku przy takim rzucie odejmujemy 3, jeżeli mamy jedną deskę. Jest świetna, no nie zbudowaliśmy nigdy tego warsztatu. Stwierdziliśmy, że potrzebujemy piecyk. Może piecyk trochę za szybko. Z drugiej strony nie zbierał nam się tutaj chłód, także to też jest plus.
Tyle ode mnie w tej serii. To było This War of Mine. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że cała seria Wam się podobała. Ja Wam dziękuję za każde wsparcie, tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku. Każdy komentarz, każdy like, każde udostępnienie każdego z tych filmików, czy z dowolnych filmików, powoduje, że algorytm Google'a trochę bardziej je rozprzestrzenia. Jeżeli Wam się podoba, zapraszam do subskrybowania też, żebyście byli na bieżąco. Wiem, że ci, co oglądają na żywo, to widzieli ostatnią miesięczną przerwę, ale to też powody zdrowotne niestety. Mam nadzieję, że takich przerw będzie jak najmniej. Tymczasem ode mnie to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za wsparcie. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I do usłyszenia w następnej serii. Cześć!